Witam Państwa serdecznie w świecie historii, tajemnic i skarbów. Dzisiaj mam dla Was wyjątkową gratkę. Obszerne fragmenty spotkania z Krzysztofem Krzyżanowskim, współautorem i autorem fascynujących książek o tematyce poszukiwań, eksploracji i historii.
T V N na żywo, wychodzi minister i co mówi? Ja sam byłem tym zdziwiony. Pociąg jest. Powiem szczerze, myślę sobie, ja coś chyba nie tak robiłem w dotychczasowej karierze, bo mi się wydaje, że tego pociągu nie ma.
Książki Krzysztofa Krzyżanowskiego z łatwością odnajdziecie w zasobach internetu. To prawdziwa okazja dla wszystkich pasjonatów historii, miłośników tajemnic i poszukiwaczy skarbów. Ten materiał został nagrany przy okazji obchodów trzydziestolecia Fundacji Latebra, gdzie pan Krzysztof był znamienitym gościem. Zapraszam na ciekawą prelekcję z wieloma fascynującymi wątkami, która z pewnością porwie Was w wir niesamowitych historii i odkryć. Miłego oglądania!
Proszę Państwa, e, muszę szybko przeskoczyć. Kolejny wielki skarb. Rozmawialiśmy już dzisiaj o tym, kilka o tym osób wspominało. Zajmowałem się też Złotym Pociągiem od samego początku, od jakby pierwszego komunikatu na wakacje dwa tysiące piętnastego roku. Ja od razu wiedziałem, że to będzie bombowy temat, bo on od razu się zaczął bombowo. Powiem szczerze. Powstała z tego też taka książka, która jest reportażem o tej całej sprawie. Od samego początku do samego końca. <clears throat> Łącznie z tym, że opisuję też inne pociągi poszukiwane na Dolnym Śląsku, w tym ten najsłynniejszy pod Górą Sobiesz, jeszcze większy w ogóle od tego wałbrzyskiego. I opisuję też, co ciekawe, pociąg, który ze skarbami, który istniał naprawdę, który został odnaleziony w tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku w tunelu w Austrii, który przewoził dobra zrabowane węgierskim Żydom i on istniał, proszę Państwa, naprawdę. Państwo wszyscy tą historię znacie, ja tylko powiem tak, sześćdziesiąty piąty kilometr. No, los chciał, że to było najgorsze chyba miejsce do wybrania w Polsce, proszę Państwa. Obok ruchliwej drogi Uczniowska, obok czynnej linii kolejowej, pod drutami wysokiego napięcia i cztery naprzeciw Urzędu Skarbowego. Fatalnie w ogóle. No po prostu fatalnie. Gorzej nie można było. Ten urząd tam widać na zdjęciu na dole. Eee, proszę Państwa, oczywiście szał. Eee, dzisiaj tutaj słyszałem takie głosy, kto na tym zarobił, kto stracił. Eee, ja tej sprawie się przyglądałem. Proszę Państwa, mam pytanie. Kto na tym najwięcej stracił pieniędzy, waszym zdaniem?
Urząd.
Nie.
Państwo?
Nie. Nie, nie. Telewizje zarobiły.
Adolf Hitler.
Najwięcej pieniędzy stracił Piotrek Koper, czyli ten, który rozpoczął te poszukiwania. Najbardziej zyskał oczywiście Wałbrzych, który przyjął genialną taktykę. Nie zaprzeczamy, że nie ma pociągu, ale też nie potwierdzamy. Po prostu się przyglądamy. I to była genialna taktyka, która się sprawdziła. Wałbrzych był na ustach wszystkich. Jak Państwo widzicie, tytuły prasowe, szaleństwo. Wszyscy w sierpniu dwa tysiące piętnastego roku chcieli być w Wałbrzychu. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, że wśród takich osób, które się zajmowały taką tematyką skarbową, już od samego początku był taki sceptycyzm. No nie, no niemożliwe, w tym miejscu w ogóle nie ma szans, w ogóle ta, ta sprawa w ogóle już kiedyś była w latach siedemdziesiątych, to jest odgrzewany kotlet, tam nie ma żadnego pociągu. Proszę Państwa, ale dwudziestego, niech sobie przypomnę, sierpnia dwa tysiące piętnastego roku T V N na żywo, wychodzi minister i co mówi? Ja sam byłem tym zdziwiony. Pociąg jest. Powiem szczerze, myślę sobie, ja coś chyba nie tak robiłem w dotychczasowej karierze, bo mi się wydaje, że tego pociągu nie ma, ale minister normalnie do kamery, że jest. No i co teraz? Mało tego, czy ktoś pamięta, że oprócz tego pociągu na sześćdziesiątym piątym zgłoszono jeszcze dwa inne pociągi w tym samym czasie. Jeden troszeczkę dalej, dwieście metrów dalej, to taka kontrowersyjna Niemka go zgłosiła, że jest, ale jej zdaniem trochę dalej. No i też mieliśmy zgłoszenie Krzysztofa Szpakowskiego, który twierdził, że ten pociąg owszem jest, ale nie tu w Wałbrzychu, tylko w Górach Sowich, bliżej jego Wałbrzycha. Przypadkiem miał tam swój obiekt, który wynajmował, ale to może jest przypadek zupełnie, tego nie wiem. Cała sprawa, tak jak tutaj już Robert mówił, trwała dość długo, obfitowała w bardzo śmieszne też wydarzenia. Naprawdę było ich dużo i były ciekawe. No i skończyła się taką konferencją. Nie mówię o tej konferencji, która była w Starej Kopalni w Wałbrzychu, bo tam po prostu A G H zmieszało tych poszukiwaczy z błotem, tak chyba to można powiedzieć. Natomiast była jeszcze taka jedna malutka konferencja, taka bardziej spokojna, tylko dla zaproszonych dziennikarzy, gdzie Piotr Koper i znajomi no, przyznali się, że no, jest, te poszukiwania się skończyły niczym specjalnym. No i tam doszło do takiej zabawnej sytuacji, że można było tak prywatnie sobie porozmawiać z Piotrem Koprem i innymi uczestnikami tego zamieszania. No i oni się tam trochę tak przyznali, ja to opisuję w książce, że oni nie mieli nic, ani dokumentów, ani jakichś solidnych relacji świadków. To było jest takie przeświadczenie po prostu, że gdzieś w tym miejscu ten pociąg tam może być. Tak jak już tutaj powiedziałem, dla nas, którzy się zajmowaliśmy takimi skarbami, ta sprawa była znana, bo w latach siedemdziesiątych w tym samym miejscu, w tej samej skarpie już poszukiwano tunelu wtedy jeszcze, wtedy, tak?
Robił to nieżyjący już niestety pan, no uciekło mi teraz, Słowikowski, Tadeusz Słowikowski oczywiście, uciekło mi przez chwilę, nieżyjący już parę lat temu zmarł. Dokładnie w tym samym miejscu, na podstawie zgód, próbował tam tą dziurę odkopać, oczywiście bezskutecznie, jeszcze dodatkowo się naraził kolejom polskim, bo nie przestrzegał tam uzgodnionej, uzgodnionej umowy na to kopanie. No niestety go przygonili już z tych wykopków i e, sprawy się nie udało e, zrealizować. I taki ostatni slajd, którym, którym chciałbym płynnie i sprawnie przejść do ostatniego wątku, to jest, proszę Państwa, podsumowując ten złoty pociąg, okazało się tak, że konkretnego świadka nie ma żadnego, mimo tego, że poszukiwacze się powoływali na jakieś relacje, że ktoś tam coś mówił, że jakiś pociąg, a ja byłem uparty, ale kto to mówił, ale gdzie to jest ta relacja? Kto o tym opowiadał? Gdzie ona jest, czy ona jest gdzieś spisana, czy ktoś się gdzieś zrelacjonował? Okazało się, że nie ma żadnej takiej relacji. Do tego były różnego rodzaju dziwaczne grafiki, które tylko pobudzały wyobraźnię e, ludzi, a były tak naprawdę tworami tworzonymi wtórnie. To nie były jakieś dokumenty dotyczące ukrywania samego pociągu, tylko różnego rodzaju wizualizacje, gdzie rzekomo było widać działa stojące na platformach kolejowych, albo takie rysunki jak po lewej stronie, mam nadzieję, że to troszkę widać, gdzie pan Słowikowski rysował takie hipotetyczne tunele biegnące od torów w stronę Zamku Książ, ale to wszystko było jakby jego, no, wytwór jego wyobraźni, tak? To nie było potwierdzone faktami. No i niestety na, na takich dość skromnych dokumentach i poszlakach tak naprawdę opierała się cała ta historia poszukiwań. I proszę Państwa, ledwo co się skończył Złoty Pociąg, myślę sobie, trzeba iść na urlop, a tu nie, nie ma mowy. Zaczyna się kolejna wielka skarbowa historia i to moim zdaniem lepsza od Złotego Pociągu, tylko ona trafiła na bardzo niepodatny grunt. Bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy zaczynała się sprawa yy, o kryptonimie Dziennik Wojenny, niestety było tak, że urzędy były sparzone na Złotym Pociągu, nie wierzyły już w żadne skarby. No jak Złoty Pociąg miał być, go nie ma, w ogóle to jest wielkie oszustwo. I nagle pojawia się sprawa, w której skarby są jeszcze większe niż te, które rzekomo miały być ukryte na sześćdziesiątym piątym kilometrze. Mówię o tajemniczym dzienniku, który miał zawierać zapiski niemieckiego oficera, który to oficer miał jeździć z konwojem ciężarówek oczywiście i te ciężarówki miały chować w różnych miejscowościach na Dolnym Śląsku różnego rodzaju skarby. Ale jakie to skarby? To w ogóle był niezły, niezły odjazd, muszę powiedzieć. Sprawa zaczęła się nietypowo, bo zajął się jako pierwszy publicznie, to opisał Periodyk, który raczej nie słynie z takich historii skarbowych, czyli mianowicie Tygodnik Nie, znany raczej z naśmiewania się z Kościoła i takiej ogólnej polskiej, że tak powiem, krytyki różnych spraw. Ale ym, pojawił się taki artykuł z taką fajną swastyką zrobioną ze sztabek złota. Skarby leżą pod Polską. I ten artykuł napisał taki dość sprawny dziennikarz śledczy, tak można nazwać, który wcześniej pracował w takich pismach jak Detektyw czy Nowy Detektyw i tak dalej. On takie kryminalne sprawy opisywał. No i tu się pojawiła rzecz dość intrygująca, bo on opisał mianowicie, że pewna fundacja z Opola posiada prawdziwy dokument, dziennik, w którym opisano ukrywanie skarbów i to jakich? Cytuję, numer jeden, dwadzieścia osiem ton złota w sztabach, pochodzące z banków we Wrocławiu, zwanego popularnie złotem Wrocławia, które wszyscy szukamy. Punkt drugi, sto pięćdziesiąt kilogramów złotych monet, biżuterii, sztabek złota. Trzecia skrytka, czterdzieści osiem skrzyń z prezydium policji we Wrocławiu, w skrzyniach przedmioty ze sklepów jubilerskich prywatnych kolekcji. Skrytka czwarta, czterdzieści siedem obrazów zrabowanych we Francji. Piąta skrzyń, skrytka, dziewięć skrzyń z artefaktami sakralnymi. Takich pięć schowków miało być wykonanych na Dolnym Śląsku. Wszystkie z nich, no dosłownie sen każdego poszukiwacza. Coś takiego znaleźć i to wszystko, przypomnę, rzekomo w jednym pamiętniku. Yy, Zaczęliśmy to razem z kolegami z Odkrywcy badać. Yy, Na tym zdjęciu jestem na jednym, chyba pierwszym spotkaniu z przedstawicielami tej fundacji. Dość tajemniczy goście. Jestem w Opolu, w ich osobliwym gabinecie, który przypomina jakieś studio w ogóle teatralne. Już tu kiedyś opowiadałem, że zawsze miałem wrażenie, że mnie tam nagrywają i po prostu potem sobie będą jakieś żarty robić, że tam do nich przyjechałem. Bardzo dziwne miejsce. Oni bardzo długo nie chcieli pokazywać tego dziennika, twierdzą, że to jest tak wielka tajemnica, że tylko określone osoby mogą to zobaczyć. Na tym zdjęciu stoimy z kopiami <clears throat> wykonanymi tego, tego dziennika. Długo to trwało, zanim y, zobaczyliśmy szczegóły. Y, tutaj pierwsze zdjęcia prasowe. Jednemu dziennikarzowi się udało zrobić jedno zdjęcie, drugiemu dziennikarzowi drugie zdjęcie. Y, mi się udało jakieś tam trzecie zdjęcie zrobić. Strasznie ciężko było jakby dotrzeć do tego w ogóle, czy ten przedmiot jest realny, bo to zmieniało w ogóle postać rzeczy. Jeszcze raz powiem, przy Złotym Pociągu nie mieliśmy nic. Mieliśmy tylko legendy, jakieś bliżej nieokreślone, trudne do, do złapania w locie. A tutaj rzekomo był dokument konkretny napisany przez niemieckiego oficera. Cały czas nam chodziło o to, żeby ten To pewnie na kolację, żeby ten dokument e, schwytać w swoje ręce. E, Skracając trochę tą sprawę, fundacja postanowiła sprawdzić te poszczególne skrytki. Tutaj na zdjęciu widzicie Państwo próbę sprawdzenia jednej z nich. To jest akurat skrytka, gdzie miało być ukryte dwadzieścia osiem ton złota. Wydaje się to strasznie dużo, ale to jest taka wielkość dwóch lodówek, taki tonaż, może trochę więcej niż dwóch. Poszukiwania prowadzono w pałacu w Roztoce, to jest taka miejscowość koło Dobromierza. Niestety zakończyły się niczym. Dodatkowo właściciele tego pałacu mieli problemy, bo tam ludność przenikała przez, przez ogrodzenie i niszczyła im ten teren, zachwycona możliwością znalezienia złota. No niestety te badania do niczego nie doprowadziły. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku fundacja prowadziła badania w pałacu w Minkowskie, to jest na Opolszczyźnie, dość szeroko zakrojone, sporo pieniędzy tam zostało wydanych na te poszukiwania. To miała być skrytka, w którym z kolei miał być ukryty taki depozyt na głębokości sześciu metrów pod ziemią, pod dawną oranżerią. Kilka zdjęć, które tutaj widzicie, pochodzi właśnie z momentu tych badań. Naprawdę zrobione dość profesjonalnie, na podstawie wszystkich wymaganych prawem zgód. Tutaj jakby zarzutu żadnego do tego nie było. Sporo pieniędzy tam zostało wpompowanych, żeby wypompować też wodę. Jak widzicie, no efekty były takie mizerne trochę. Eee, kilka monet udało się odnaleźć, plus jakieś tam elementy dachówek, cegłówek i tak dalej. No nic po prostu sensacyjnego tam się nie udało wyciągnąć. Mimo tego, że naprawdę wielki dół wykopano i to nawet głębszy niż sześć metrów. Ta cała sprawa doprowadziła do takiego przełomu. Tutaj udało mi się z kolegą Łukaszem Orlickim wybłagać wręcz, wyprosić u tej fundacji możliwość obejrzenia tego słynnego dziennika. Argumentowaliśmy to tym, że my możemy fundacji pomóc sprawdzić, co tak naprawdę zawiera ten dziennik. Udało się nam dopiero to dwa lata temu we wrześniu. Widzicie Państwo fragment tej naszej analizy przy udziale ochroniarza, pod okiem kamery, żebyśmy żadnej krzywdy temu dziennikowi nie zrobiliśmy. Zresztą nie planowaliśmy, tak powiem szczerze. Powiem tylko tyle. Ten dziennik, jak Państwo widzicie, on jest dość ogromny. On ma ponad pięćset osiemdziesiąt stron. To jest taka wielka księga, którą jakby się dobrze zamachnąć, to można kogoś zamordować. W większości pusty. Natomiast rzeczywiście zawierał zapiski wykonane ołówkiem, które rzeczywiście opisywały transport, po niemiecku oczywiście, transport ciężarówek przemieszczający się po Dolnym Śląsku, pewne takie wydarzenia towarzyszące temu transportowi.
No i cóż, był bardzo to intrygujący, intrygujący opis, na pierwszy rzut oka wyglądający, całkiem trzymający się kupy. Robiliśmy bardzo szczegółową analizę, to się zakończyło najpierw taką wstępną analizą, potem się zakończyło dość szczegółowym, rozbudowanym artykułem w miesięczniku Odkrywca, a jeszcze potem się zakończyło moją książką, którą już można przeczytać o tej całej sprawie. Nie chcę zdradzać wszystkich wyników, powiem tylko tyle, że złota dalej nie ma, bo przyjechaliśmy tu skromnym samochodem, nie przylecieliśmy helikopterem, więc złota nie ma. Natomiast cała sprawa oszukała się, okazała się wielkim, skomplikowanym... Czym? No, można tak powiedzieć. Ale jakże ciekawym i z wątkiem kryminalnym jeszcze na dodatek w tle. Pomyślałem sobie tak, że to wszystko brzmi pesymistycznie. Jajka Fabergé nie ma. Złotego pociągu nie ma. dwudziestu ośmiu ton złota też nie ma. No to w takim razie, czy są te skarby, czy ich nie ma. E, pokażę kilka slajdów, już szybko kończąc, które są skarbami z mojego punktu widzenia. E, to są rzeczy oczywiście wybrane, bo to nie na wszystkie jest czas. Większość z nich była opisywana w miesięczniku, większość z nich do dnia dzisiejszego są prowadzone dalsze badania, żeby te sprawy badać, rozwijać. dwa tysiące piętnasty rok, czyli już dziewięć prawie lat temu, odkrycie kopalni Amalii w Srebrnej Górze, kopalni srebra. Bardzo specyficzna sprawa, bo wszystko zaczęło się od skromnej mapy z archiwum górniczego, którą opisałem jeszcze wtedy w miesięczniku Sudety razem z kolegą Darkiem Wójcikiem. I wyobraźcie sobie Państwo, po tej publikacji zgłosił się gość, taki dość szalony przedsiębiorca z Górnego Śląska, który powiedział: panowie, ta kopalnia jest tam w tym miejscu, w którym ją opisywaliście? No tak, tylko że nie da się do niej dotrzeć, bo ona jest taka zapomniana, zawalona i tak dalej. Dobrze. Po jakimś czasie okazało się, że ten gość kupił działkę, na którym się ta kopalnia miała znajdować i poprosił nas o pomoc w dokładnej lokalizacji tej kopalni i jej odkopaniu. Kilka lat to trwało, spędziliśmy tam parę ładnych, uroczych weekendów dłubiąc w skale i w końcu udało się przebić przez warstwę skalną i dotarliśmy do starej, średniowiecznej kopalni srebra, yy, pięknej, która do tej pory jest eksplorowana i jest przymierzana do otwarcia dla ruchu turystycznego. Październik dwa tysiące siedemnasty, już dzisiaj Łukasz Orlicki o tym wspominał. Prace na Zamku Grodno archeologiczne, badanie skarbu przy Zamku Wysokim. Odkryto bullę. To jest tak sprytnie ta ilustracja zrobiona, ale ta bulla była jedna, tylko że to jest awers i rewers, żeby była jasność. E, bardzo ciekawy zabytek, który e, polecam poczytać o historii, skąd on tam się mógł znaleźć na tym zamku.
Sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy pokazuje to, bo to też jest taka ciekawostka, którą, która się rzadko zdarza. Udało nam się spenetrować obiekt podziemny L E M w Bolkowie. To jest dawna fabryka, mia-, miała być fabryką zbrojeniową, była przygotowana w, wewnątrz wzgórza Ryszarda. Oprócz tego, że cały obiekt się w dość niezłym stanie zachował, być może będzie kiedyś też udostępniony dla ruchu turystycznego, bo miasto Bolków o tym myśli, to oprócz tego, że sam obiekt jest dostępny, udało się znaleźć plany tego obiektu, które są dość oryginalne i specyficzne. Gdyby Państwo tutaj widzieli to lepiej, a niestety tak tego nie widać, to ten plan zawiera parę takich bardzo nietypowych rozwiązań technicznych, które przypominają trochę Indiana Jonesa i jego przygody. Mianowicie na tym powiększeniu, którego nie widać specjalnie, znajduje się ni mniej, ni więcej tylko okrągłe metalowe drzwi, takie kula, taka tarcza, która zasłaniała wejście do podziemi. No, jak rodem przeniesione z, z filmów jakichś przygodowych. Jak ktoś będzie chciał, to pokażę przy okazji na jakimś zbliżeniu. E, całkiem niedawno, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi, w przemurowaniu w piwnicy, w pewnej kamienicy w Wałbrzychu zostaje odkryta skrytka. Nikt w ogóle się nie spodziewał, że ona tam jest. Ścianę trzeba było rozwalić, a za ścianą znajdowało się całe wyposażenie kilku rodzin, cywilne oczywiście taki schowek, które ukryły swoje najcenniejsze rzeczy w obawie przed nadchodzącą Armią Czerwoną. Kilka takich zdjęć, na których widać te przedmioty, począwszy od meloników, poprzez prywatne zdjęcia, przez biżuterię, przez porcelanę, przez jakieś obrazki, a nawet w jednym z pudeł, uwaga, znalazł się metalowy pociąg. Nie złoty, ale metalowy. I to jest ten pociąg z Wałbrzycha, także odnaleziony. No i z takich jeszcze rzeczy, i Łukasz też dzisiaj to wspominał, taka fajna ciekawostka, no też taki skarb, jeżeli ktoś jest zakochany w marynistyce, winda kotwiczna odnaleziona w kwietniu, czyli ponad rok temu w Zatoce Gdańskiej. Tutaj obraz jej fotogrametryczny, winda pochodząca z żaglowca holenderskiego typu K O F. No a na koniec jeszcze też wspomniana już dzisiaj studnia na Zamku Grodziec, czyli nasze badania, które prowadzimy od tamtego roku w tym pięknym obiekcie na Dolnym Śląsku. Wydobywaliśmy tam przy pomocy takiej skomplikowanej konstrukcji dźwigowo-wysięgnikowej różnego rodzaju elementy i oprócz tego, że wychodziło bardzo dużo takich może mało atrakcyjnych fantów metalowych, no to udało się pozyskać fragmenty oryginalnej kamiennych obróbek tej studni. Nie wiem, czy to jest widoczne, ale po prawej stronie na archiwalnym zdjęciu ta daszek tej studni stoi na takich ładnych, rzeźbionych w piaskowcu kolumnach. No to jest właśnie fragment takiej kolumny, no spękanej, którą ktoś wrzucił do tej studni.
I kilka innych ciekawostek wyciągniętych z jej dna. Od lewej strony taki fragment jakiejś kopii yy, wrzuconej do środka. Na środkowym zdjęciu kolejne fragmenty tych, tych kolumn piaskowcowych, które okazuje się, udało się wszystkie jej elementy wydobyć, więc jest taka szansa, żeby przy odrobinie jakiegoś wsparcia odrestaurować te, te kolumienki, na których stał daszek. A po prawej stronie taka efektowna głowa takiego kozła. To jest, proszę Państwa, taki przedmiot, który się stawiało przed kominkiem, na którym opierano drewno. Notabene znaleźliśmy ten sam przedmiot na archiwalnym zdjęciu przedwojennym, wiszący, no, stojący raczej przed kominkiem na, na zamku Grodno.
Grodziec.
Co ja powiedziałem?
Grodno.
To dla zmyłki. I proszę Państwa, taki bonus.
Czujni.
Zawsze mi tutaj mówią, nie pokazuj tego, nie pokazuj, bo się potem wyda wszystko. No cóż, trudno, dla Was mogę pokazać. Pewien obiekt podziemny na Dolnym Śląsku, dawna kopalnia rud żelaza. Tam jest takich kilka sztolni dość niebezpiecznych, gdzie trzeba się przeciskać, i, no ale można tam troszeczkę poeksplorować tą kopalnię. I kiedyś swego czasu mieliśmy taką sympatyczną akcję eksploracyjną i proszę Państwa, udało się odnaleźć taki skarbczyk. On się znajdował tam na dwudziestym bodajże metrze sztolni, był płytko zakopany pod ziemią. Yy, zegarki, yy, zastawa stołowa, takie elementy jakieś takiegoś od kowala może przyniesione. No tu sztabek złota nie pokazuję, bo już sprzedany dawno. Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Skarby są, są twoje.